Hej, siemanko, ziomeczki, jestem Seba, to jest kolejny odcinek z Office'a 19 na moim kanale, jest to kolejny odcinek z Alpine z Koketem.
Elo. Elo, siemandero.
I lecimy ciąg dalszy naszych prac na Alpinach. Koket bierze się za skończenie zgrabiania tego siana, ja biorę się za prasowanie. Sobie poprasuję trochę, a później polecę gruberować pole po owsie. O właśnie, <clears throat> na początku odcinka, jak chcecie, jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie ofensywną łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw suba z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, bo lecimy po 100 subów. <clears throat> I zapraszam na dół do opisu, gdzie macie link do naszego Discorda, kanału Koketa i kanału Zerala, więc wbijajcie serdecznie tam. Zapraszam do Koketa na kozak akcję z właśnie z kiszonki, z właśnie na po sąsiedzku. Zapraszam też do mnie na środę, gdzie będzie też kozak akcja z kiszonki. Ogółem na początku też przepraszam Was za to, że odcinek macie w niedzielę wieczorem, a nie w piątek, bo nie wyszło. Bo wiadomo, jesteśmy pierwszy dzień po świętach, tak powiem. I wracamy z aktywnością już na kanałach. <clears throat> Ja to już prasuję, za dużo to co tutaj nie poprasuję. To jest lipa trochę. Wiesz jaka?
No.
Że jak ja wezmę traktor, to nie będziesz miał czym zbierać tych balotów.
Aha.
A weź zobacz, ile ten gruber ma zapotrzebowanie.
Chodź, patrzę. Czekaj. 90.
A bysior ile ma? A ten bysior ile ma?
Co? 100.
Bysior?
No.
A no to wezmę bysiora najwyżej. Ja tego Landini zostawię. Żebyś miał po prostu czym to zbierać te baloty. Dobra.
No.
Lecimy. Czy dużo ci to zostało do zgrabienia?
Mało.
Można tu wparował.
Już fajnie by było, jakbym prasę włączył.
O, to na pewno.
Ogólnie wbijajcie na poprzedni odcinek do Koketa z Alpine, gdzie... Co my tu robili?
Co?
Co robiliśmy ostatnio u ciebie w odcinku?
Ściana kosujemy.
No, Koket zaczął siano kosy.
To co teraz kończymy?
No, u mnie było koszenie, Koket miał przetrząsanie, zgrabianie i balotowanie
Lag.
i u mnie macie końcówkę tego.
U.
Co?
Laga.
O. A u mnie macie końcówkę tego. I stosujemy tutaj, Koket sobie będzie zbierał te balotki, a ja polecę już gruberować pola pod zasiewy. Te małe pole zgruberować. Wezmę to, dobra, jedzie, pojadę zaraz za tobą. <clears throat>
Weźmiesz to?
Czekaj, spróbuję najwyżej. Tutaj nawrócę i przyjadę po to jeszcze raz. No dobra, wezmę. Dobra.
Tu.
Tak, możesz to odczep i podczep tego być. O kurde, nie ten guzik. Żeby siada tego byczka pod ten. Pod gruber.
Dobra.
<clears throat> Ponad 5 minut prasowania będę miał. Troszkę sobie pogruberujemy. Dzisiaj odcinek będzie troszkę, że tak powiem, krótszy, bo myślę, że z 20 minut będzie miał tylko. Tak zbytnio troszkę do roboty nie ma, aż tak dużo mi się nie mam, według mnie nie ma sensu gruberować. No to takie nudne troszkę będzie. Kurde, sorry za to. Dobra, czekajcie. To jest wkurzający ten bysior, że jak ma te Landini, że ma te koła skrętne. Bo ten skręt jego jest taki dość ostry.
To sobie przestaw to.
O, nie chce mi się. Dobra, ci to zostawiam zestaw. Odczep pracy i to, a ja jadę. O, tam wysiorem jadę gruberować. <clears throat> Mogłem, czekajcie, pokażcie jakieś scena w ogóle. Ty, owiec idzie do góry, a nie, owsa już nie mamy. A bo sprzedaliśmy, rzepak jest po 2000. Może pomyślę też nad sprzedażą tego rzepaku.
Ogółem też myśleliśmy nad wymianą siewnika. Myślę, że u Koketa na odcinku już będziemy wymieniać ten siewnik. Musimy znaleźć, poszukać jakiś fajny siewnik i zobaczymy, co to będzie z tego.
No.
Bo ten 3-metrowy siewnik już troszkę za mało się robi. Ale myślę też nad, może, nie wiem, już kupimy jakiś nowy land czy coś w tym stylu. Właśnie kupimy jakiś nowy land czy coś w tym stylu. Bo kasy mamy już. Jeden land możemy kupić, ale nie łąkę, nie nic, tylko typowo pole. Więc myślę, że nie wiem, zobaczymy jeszcze z Koketem, jak to wyjdzie i zobaczymy, ile ten siewnik będzie kosztował. To najwyżej sprzedamy ten rzepak i kupimy sobie te pole. Nie Koket?
Tak.
Myślę, że wtedy jak kupimy pole, to pójdziemy troszkę w większe maszyny wtedy. Będziemy mieli tutaj dość kozackie te, na razie te nasze hektary, że tak powiem. I nam to starczy. No wiadomo, maszynki będzie trzeba wymienić na większe. Ogółem widzę, że trzeba byczka zatankować, nie wiem jak tam inne ciągniczki.
No Landini też by się przydało zatankować.
Ogółem byczek nie ma ciężko, idzie tutaj 10 na godzinę. W mniejszym tym. Więc nie jest tak źle. Myślałem, że gorzej to pójdzie. Możecie napisać, jak wam minęły święta i co dostaliście pod choinkę. Już jesteśmy, mówię, dzisiaj jest 27 grudnia, niedziela. Jesteśmy już po świętach. Pierwszy dzień po świętach właśnie, można powiedzieć 4 czy 5 dni i nowy rok. No, 4 dni i nowy rok, tak szczerze mówiąc. I będziemy, można powiedzieć, starsi. Może mądrzejsi, może i nie. Zobaczymy, co to będzie ciekawego w tym nowym roku. Troszkę ten Sylwester słabo wyjdzie, bo takie przepisy nasze państwo wprowadza, że nieciekawe to jest, ale nic nie możemy na to poradzić. Inger. Jak ci tam Koket idzie w ogóle zbieranie?
No nie dobrze.
Co?
Że mi idzie.
Gitara. Siema. <clears throat> Kongres mi muszę popić.
<clears throat> Ja dość ładny zestaw ułożyłem. Mogliście widzieć u Koketa na odcinku. Mówię, kto nie widział, ten wbija na dole, macie link do kanału, to macie wszystko. Wbijajcie na dół i wbijajcie do Koketa na kanał, zobaczycie, jak ja ułożyłem się słomy. Bo tutaj właśnie była słoma po owsie. Sprasowałem to i u Koketa to na odcinku zwoziłem. Więc możecie zobaczyć właśnie na dół opis, tam wszystko macie. Widzicie, dość ładnie sobie wydaje. Dobra, przelecimy się do Koketa, zobaczyć, co on tam robi ciekawego. Ładnie tutaj idzie. <clears throat> Kąta mi zaschło w gardle na tym odcinku. Tak to lecimy z naszą gospodarą. Ogółem mleka już mamy 6000 litrów mleka, także nie jest źle. Może nie za mało, może nie za dużo. Jest przynajmniej gnojówka, obornik się robi też. Coraz więcej myślę, że już na kolejny sezon pomyślimy z obornikiem. Dawaj, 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 malutki, dawaj. <clears throat> Zasło mi w gardle masakra. Trochę i pół pola będę miał tutaj zrobione. Nie wiem, jak tam dźwięki z gry. Tak zrobimy. Tylko tam skupiony na ładowaniu.
No jak.
O, tam widać go. Jest ta kasa. Jak tam manewruje.
Ogień na tłoki. No, wysiad to dość ładnie idzie, ale 13 sobie dyga, więc daję radę. Ze spokojem. Dobrze to idzie. O nie skoczy ten zamula. 3, 2, 1, 0. Idziemy do koketa zobaczyć, jak mu to idzie. O. Ładnie mu to idzie układanie tych balotów. Ile to w ogóle to raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 balotów. Około 19 balotów, jak dobrze naliczyłem. Ale to nie wiem, czy dobrze <laughs> naliczyłem. Dobrze idzie tutaj pyku, myku. Jeszcze jeden przejazd mamy, można powiedzieć, pół pola będzie zrobione. I cios Malinos. It. PogChamp. No, ładnie krówki nasze pięknie się pasą.
Idzie pompa. Palamy do tyłu. Pyk, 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 no pyk. Lecimy tutaj. Jeszcze zrobimy tutaj mały majiczek. Tutaj wyjadę. Dobra. O, byś oddajesz. No idzie git. Bok jump będzie. Jumpik. No to ma trochę ciężej. No nie ma co się dziwić, większa góreczka troszkę. Większa górka. No tu się przetniemy. Ja się jakoś lubię przecinać w farmingu, kosić. Nie jeździ raz przy razie dookoła, jakoś tak sobie pola można powiedzieć podzielić na parę razy. To robić. Ja nawet też tak nieraz robię.
Więc no też nieraz tak zaczynam od jednej strony, w połowie, tak na środku się przetnie, tak sobie jeżdżę w kółko. Nie czasu nawet to wiadomo, jak jest wąskie pole, to akurat no, w takich wąskie można tak zrobić. Oszczędza się czas na zawracanie. Czy można powiedzieć, w kółko jeździ. Jest lepiej. No to sobie będziemy wyjeżdżać na asfalt. No, jeszcze tutaj nie zostało, ale mamy tutaj ponad 20 minut. Jeszcze troszkę tutaj pojeździłem, mi się ogólnie spieszy. Mamy za 10 20, a o 20 muszę... Za 5 20 będę musiał kończyć. Jeszcze tak z 5 minut. Muszę lecieć w jedno miejsce. Także ogółem kolejny odcinek macie w środę? We wtorek u Koketa. PogChamp, zapraszam do niego już od razu. U niego myślę, że już akcja gruberowanie i siewy. Zaczyna na pewno siać. Ja może wypożyczymy sobie coś większego na te duże pole. Jakiś gruber czy talerzowa. I na dwa polecimy. Nie? To nie głupi pomysł by był.
No nie.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie właśnie z tym wszystkim. Ale to ciężko pod górę. Ale jakoś tam iść.
Ja skończyłem zbierać.
No dobra. Tam wiesz, jak te ułóż, nie? Tak samo jak te słomę, to tak samo siano obok słomy trzeba ułożyć.
Jeden balet mi został.
No. Turem zwiezie.
Dobra, przyjadę. Pełną przyczepę.
To jest tam mniejsza z tym, to się najwyżej turem zwiezie, będzie git. <clears throat> Kurde, masakra.
Jeszcze też dużo nie zostało. Taki clean. Tutaj w tych drzewkach tylko został. Będzie bomb jump. To znak skasuję. O nie, jednak nie. Dawaj, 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 dawaj. Idzie kopia, ale idzie, to jest byczek, człowieku, tam ma taką moc, że... Tylko szkoda, że tura nie idzie do niego założyć. Szkoda właśnie. Bo tak już byśmy tura do niego założyli. Tak dupa. Dobra, to robię ostatni przejazd, idziemy zobaczyć, jak tam koket załadował tą przyczepę. Zakończymy odcineczek. Zostawiam byczka, zgasiłem go. To do koketa. Wiecie, jest tutaj koket sobie rozładowuje ładnie, pięknie. Także co, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo u mnie na kanale we środę z po sąsiedzku. A ja was zapraszam do Koketa na kolejny odcinek, więc co, trzymajcie się, cześć, na razie, pompa.
Elo.